Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście podsumowanie streama, zakończyliśmy FUT Champions, otworzyliśmy paczkę za 400 tysięcy monet, także znowu potężna paczka. Nie będę oczywiście zdradzał zawartości, bo to byłoby całkiem głupie z mojej strony. Także klasycznie oczywiście FUT Champions skończone, podsumowanie streama, jak każdy odcinek w niedzielę. I co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawmy się dobrze!
Także no, to było na tyle z mojej strony. Polecam oglądać do samego końca, ponieważ działo się naprawdę dużo przezabawnych rzeczy, więc no, zapraszam serdecznie i proszę bardzo. Postawa trzonu. Okej, możemy to zrobić w sumie. Czy będzie to Toni Kroos na przykład? Keylor Navas 88. A już mam Keylora Navasa w klubie, tak? Niesłychane. Akurat z wszystkich możliwych walkoutów Keylora Navasa już mam. To mamy ikonę, proszę państwa, mimo że nie było zbyt co ikonę, nie było żadnej paczki z ikoną. Mamy ikonę. Poradziliśmy sobie, Gary Lineker. Okej, no to składzik klasycznie wiadomo, bez zmian. Lecimy. Dobra, co my tu mamy? Donnarumma, Maldini, Ramos, Kvaratskhelia. Z Kvaratskhelia to jeszcze, kurde, nie grałem w tej FIFA chyba. Brameczkę Lotara z dystansu. Co to było? Ej, ej. I teraz Johanek.
Nie ma gola!
Mam nadzieję, że to nie będzie ten mecz, bo kurde, zaczynać FUT Champions od tego meczu. Czy to będzie ten mecz, tak? Okej. Zizou. Okej, to jest ten mecz. Dobra. No! Jak nic nie wpada sam na sam, to po prostu <laughs> trzeba nawalać z dystansu. Dobra. I krótki słupek. Nice! Kurde, już byłem pewien, że Donnarumma to obroni. Ja raczej nie będę robił. Myślałem, że będę robić, ale... Powinienem teraz nazwać ten film Strzeliłem drugą bramkę roku? Tamta bramka Mateusa była ładniejsza, bo od poprzeczki się odbiła. Myślę, że kolem bym takiego czegoś nie strzelił. Jest i on. O kurde. No dobra. Jeszcze jedna bramka, panowie. Jeszcze jedna bramka. Mbappé. I teraz. Jest. Już myślałem, że jakoś dziwnie to uderzy. Dobra. Jeśli chcesz takiego byczka, to no to wiadomo, lepiej wziąć Capdevila. Ale jak chcesz kogoś takiego zwinniejszego, no to Carlos. Zidane strzela bramkę na 5-2. Mamy Rage Quit. O, Van der Sar na bramce, okej. Maldini, Vieira, Cole, Pele. Ginola z jednym meczem na wypożyczenie i to ja musiałem być tym jedynym, który akurat trafi na niego. Nie dziwne, że tyle kosztuje. Zizou! No, ładna petarda. 1-0. Wyjdziesz z meczu naprawdę? Ja pierdzielę, gość ma... Nie rozumiem. Gość ma dosłownie Ginola na jeden mecz i wychodzi przy 1-0. To jest niezrozumiałe zachowanie. Alisson na bramce, Badiashile, Zizou. Okej, ciekawy składzik w sumie. Ja osobiście nie jestem fanem. Zinedine Zidane 1-0. Pięknie.
I znowu zrobiłem trik i mi nie zrobiło, ale jest 2-0. Nieważne, Cruyff zrobi coś z niczego. O kurde, co jest ty? Donnarumma zwykły, Upamecano, Zizou, Gomez! O proszę bardzo, dobra. O, jest i Mario. Jakaś fineska, coś? Co? Kurde, dobra, to jest gol. Chyba że spalił, nie spalił, dobra. Uff, trochę farta, ale okej, jest 1-1. Uuu. Po długim. Jest! Dobrze, Mbappe, nie ma co kombinować. Mi chodzi o fantazy. No co jest z tym Gomezem?
Aha.
Co on ma w tych nogach, ty? No bez przesady, ile tych finesek można ładować? O, Zizou. Mbappe. Fake shot, uderzenie i 3-2. Nice. Kurde. No i to jest czerwona kartka. To jest wyjazd z boiska. To jest pytanie, czy ja umiem te wolne wykonywać zmiany, czy wyjdziesz z meczu? O! Dzisiaj ludzie za łatwo z meczu wychodzą, to jest strasznie podejrzane. Mike Maignan. O, Umtiti, proszę bardzo. Fabian, którego również mamy, Ginola Olowairan. Ja pierdzielę, a te fałsze na zielono? Fajne rzeczy, fajne rzeczy, tylko to trzeba tak w idealną pozycję trafić. Ale piła, co jest grane? Lewa noga. Podkręcił Kylian, pięknie. I ja pierdzielę tam, naprawdę. Czemu to jest gol? Z kim wygrał? Czy z Ramosem wygrał Oliver główkę, tak? Skandal absolutny. O! Jest! Chciałem uderzyć po krótkim, myślałem, że się ruszy, ale dobra. O! Piękne podanie, dziękuję bardzo. Lepiej bym tego nie podał, naprawdę. Ja już może postawię busik mimo wszystko. Ah, dobrze, że postawiłem busik, bo tutaj ewidentnie trzeba już powoli... <laughs> Trzeba powoli zamykać to wszystko. Dobra. Uciekamy do chorągiewki. Dobra, jest, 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 jest. Wybij! Wybij tę piłkę! Nie, nie, kończ, kończ, kończ. Nie, proszę. Jezus Maria. Nice, wszystko pod kontrolą oczywiście. Ło, kurde. O, panie Jochanie. Nie. Nie. Zmienia to życie. I czemu on gola strzela? To będzie gol. Ja pierdzielę, no serio? Jest, dobra, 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 dobra. 30 minut. O kurde, oj, to będzie gol ładnie porobił. Ja pierdzielę. Mógłbym kupić tego Lucy, ale jakoś wolę.
Ja pierdolę. Piątka z tyłu. Boję się tego ataku. O kurde. No tak. Robisz greedy. Robisz greedy, mój drogi kolego. Muszę cię zmartwić, że to był bardzo zły wybór. Zero strzałów oddałem. Pora oddać jakiś strzał chyba w tym meczu. O. Kłopoty. Spoko, spoko. Nie ma problemu. Trzech na bramce. Campbell, Hakimi, Vieira, Pele, Mbappe, Jorginho. Idź mi z tym Aloe Ranem. Idź mi z nim. To będzie gol chyba. I jaka szmata. I to można było obronić chyba na luzie. O. O! Johan Cruyff. No. Dobra, wracamy. Ale nie w ostatniej minucie. Kończ. No, może teraz nie skończę, ale... A, będzie tapin. O Boże, to będzie chyba GG. Ruszyłem się. GG. To ty Van der Sar. Mhm. Ta, o, mhm, ja, o, oczywiście, jasne, pewnie, jasne, gra, ja odłożę pada. No niestety. Nie, ja wychodzę, to nie ma znaczenia. No i chuj. Przepraszam, wymsknęło mi się. Jakbym to strzelił w pierwszej połowie jeszcze, to może bym jeszcze coś uwierzył, ale... Karty fantasy są w pikach. W Team of the Week jest co? Mo Salah. Najpierw czerwone piki, bo z tych czerwonych raczej nic szczególnego do trafienia, mówię, nie ma. McAllister. Ponoć jestem podobny do niego. Ktoś mówił taki, że jestem do niego podobny, ale nie wiem, ile jest w tym prawdy. Zobaczmy. Gerhard. Okej. Wezmę tego, co ma mniej tempo, bo wygląda śmieszniej. Memphis Depay. Marquinhos. Nie, dobry foder, nie? Najpierw informy w sumie. Bo jak nie Salah, to nic nie ma innego. O, mamy walkout. Egipt. Powtórzymy to nie powtórzymy. Esio.
Spierdalaj.
Paczka ze 100 koła.
Dodo. O, 83 ratingu? Ale rzeczy, proszę państwa. Chukwueze. Mogą dać do myślenia te nagrody. Ja pierdzielę, ale shit. 3000 FIFA pointsów. Pora się dobić, proszę państwa. 70 zawodników, 5 gwarantowanych walkoutów. Ja tutaj będzie. Ja nie będę patrzył na ekran w ogóle. O, poszło. Patrz na czat. No, słucham. Słucham, no. Spam XD. Teraz pytanie do was, czy byście chcieli wydać 100 zł na taką paczkę? Ja już bym nie chciał. Tagliafico warty 100 zł, jeszcze jest Haaland. Ojejku. O, Van der Sar. No, także moi drodzy, bilans 14-6. Jest dobrze, bo wróciliśmy na odpowiednie tory. Udało się wreszcie bić 14 winów, co wiadomo, z moim składem no, brzmi to dosyć śmiesznie, ale tak czy inaczej jestem zadowolony z tego FUT Champions. Mogło być też 16, ale no, nie zawsze mi wychodziło to, co powinno wychodzić, także jest całkiem ok. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się oczywiście jutro. Mam nadzieję, że wyjdzie dzisiaj jakiś fajny content o godzinie 19. Może jakaś paczka z ikoną, byłoby całkiem spoko, także tak, widzimy się oczywiście jutro i tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.